Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Witamy wszystkich sympatyków Królestwa Polskiego z Borzykowej. Borzykowa to jest miejscowość, drodzy Państwo, dzisiaj w województwie chyba łódzkim, ale generalnie to jest na pograniczu Małopolski, Wielkopolski, Mazowsza. Miejscowość bardzo ważna z punktu widzenia Królestwa Polskiego. Jesteśmy przed kościołem świętego Apostoła Piotra i Pawła, świętych Apostołów Piotra i Pawła w Borzykowej. I drodzy Państwo, pokażemy najpierw tutaj ten tekst, który znajduje się na kościele. Odwrócimy się w tej chwili i pokażemy właśnie kościół w Borzykowej. Za chwilę może będzie w większej krasie, ale tutaj na kościele znajduje się napis następujący. W kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Borzykowej w dniach dwudziestego dziewiątego trzydziestego lipca tysiąc dwieście dziesiątego roku odbył się zjazd synod prowincjonalny biskupów i książąt Polski. Na synod przybyli arcybiskup metropolita gnieźnieński Henryk Kietlicz, biskup krakowski Wincenty Kadłubek, biskup kujawski Ogierz, biskup poznański Arnold, biskup płocki Getko, biskup wrocławski Wawrzyniec, biskup lubuski Wawrzyniec oraz książęta Leszek Biały, książę krakowski, Konrad, książę mazowiecki, Henryk Brodaty, książę wrocławski, Władysław Odonicz, książę kaliski. Zjazd synod wprowadził reformę gregoriańską, ustanowił wzajemne relacje pomiędzy władzą państwową w kościelną w Polsce. Borzykowa, dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziesiątego rok. W osiemsetną rocznicę tych wydarzeń tablicę tą fundują władze samorządowe wraz z miejscowym proboszczem i parafianami. Drodzy Państwo, bardzo nam pomogła dzisiaj ta tablica, ponieważ no, nie, nie będziemy z kartki mówić, drodzy Państwo, ale przyjechaliśmy tutaj z żoną właśnie króciutką wizytą taką pary królewskiej, żeby pokłonić się temu miejscu i znaczeniu, czyli signum loci, tak, znaczeniu tego miejsca, drodzy Państwo, Borzykowej. Może będziemy szli wokół kościoła, zatoczymy pewien taki krąg, tłumacząc, dlaczego tu przyjechaliśmy i jakie to ma znaczenie. Otóż dzisiaj, dwudziestego piątego kwietnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego, nomen omen, to jest znak czasu, signum temporis, w Gnieźnie odbywa się taki nieformalny synod, zjazd władz świeckich, czyli Zgromadzenia Narodowego, czyli Izby Poselskiej zwanej Sena-, Sejmem przez trzecią R P i Senatu. Będzie też Andrzej Duda, prezydent trzeciej R P. Pewnie będą przedstawiciele władz kościelnych i oni nieformalny zjazd odbywa się w Gnieźnie, a my tutaj jesteśmy, upamiętniając prawie że, drodzy Państwo, osiemset piętnastą rocznicę zjazdu tutaj synodu w Borzykowej. O tym synodzie każdy sobie może przeczytać w internecie, ale drodzy Państwo, w, w ramach roku koronacyjnego i roku jubileuszowego dwa tysiące dwudziestego piątego Kiedy odbył się zjazd gnieźnieński, czyli synod, a może i sobór w Gnieźnie w tysięcznym roku. Pamiętamy, cesarz przybywa do Gniezna, Chrobry wita, prawda, przekazanie diademu, w jakim sobie takie namaszczenie na cesarza króla, potem tysiąc dwadzieścia pięć koronacja Chrobrego, drodzy Państwo, i konsekwencje z tego wynikające, aż do, drodzy Państwo, jeszcze koronacja w tym samym roku Mieszka drugiego Rychezy Lotaryńskiej, później długa przerwa, Bolesław Śmiały, drodzy Państwo, i właściwie zaczyna się okres po zabójstwie świętego Stanisława, rozbicia dzielnicowego, testament Krzywoustego, czy właściwie ustalenie zasad, można powiedzieć, sukcesji przez Bolesława Krzywoustego, tysiąc sto trzydziesty ósmy. I właściwie ci książęta i ci biskupi zaczynają być bezpańscy, nie ma króla. No i jest ta formuła próby funkcjonowania bez króla. Nazywa się ten okres rozbiciem dzielnicowym. I drodzy Państwo, no nie idzie. Nie idzie jednym i nie idzie drugim. Ta ordynacja, czyli ten seniorat krakowski nie za bardzo funkcjonuje. Leszek Biały przejmuje schedę. Nie jest to właśnie według tej, tej przypisanej normy przez Krzywoustego. Więc i Leszek Biały, i książęta mają w tym jakby interes, i biskupi, którym też nie idzie, mają w tym interes. Troszkę szaleje Henryk Kietlicz, który był arcybiskupem gnieźnieńskim, który chce przejąć władzę nad osobami świeckimi. Częściowo mu się to udaje, no ale bez przywilejów musiałby rozpocząć jakąś taką walkę. Więc spotykają się tutaj i właściwie konkluzja jest tak następująca. Oprócz dużych przywilejów nazywanych borzykowskimi dla Kościoła, drodzy Państwo, ustala się zasady, to znaczy jedni i drudzy mieli w tym interes, czyli były pewne targi, powiedzmy. Leszek Biały chciał zatwierdzenia swojej linii sukcesyjnej. Pamiętamy, że w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym ginie pod Gąsawą, ale już ta linia jest określona, zmierzająca docelowo ku królestwu czy koronacji Przemysła drugiego, ale kler z kolei upomina się o swoje zasady, czyli jus spolii, tak, celibat przede wszystkim tu w Borzykowej określono w tysiąc dwieście dziesiątym, że kler wyższy, no a potem to się rozciągnęło na cały kler, będzie obowiązywał celibat, tutaj z tej Borzykowej to się wywodzi. Ale przede wszystkim, drodzy Państwo, to co nas interesuje, ustalono zasady wyboru biskupów. Że biskupi chcieli się urwać ze smyczy książąt i wcześniej króla, bo jeszcze Chrobry nominował, miał takie prawa. I, i, i drodzy Państwo, i Mieszko, i ci książęta krakowscy. I oni wynegocjowali, że będą kapituły wybierać. E, drodzy Państwo, kapituły będą wybierać biskupów. I my się oczywiście tego przychylamy. Gdy spojrzeć z perspektywy dzisiejszego dnia, no to dzisiaj biskupów wybiera Rzym w porozumieniu z władzami, ze służbami specjalnymi trzeciej R P. No taką mamy konkordat, taką mamy zasadę. Więc ona zupełnie odbiegła od tej ustalonej w Borzykowej.
Za czasów Henryka Kietlicza, tu jest Innocenty, wtedy papieżem Innocenty bodajże trzeci, drodzy Państwo. No jest próba takiego przejęcia władzy kościelnej nad władzą świecką. Czyli zauważmy, że najpierw Chrobry, prawda, daje, ustala z cesarzem Ottonem arcybiskupstwo metropolię gnieźnieńską, wprowadza pierwszych biskupów, no wcześniej jeszcze Mieszko wprowadził Jordana w, w diecezję poznańską, Ungiera, później jest no, Radzym Gaudenty już w Gnieźnie, później jest e, e, Hipolit i kolejni tam arcybiskupi gnieźnieńscy, którzy uważają, że bezkrólewie dla nich jest dobre, bo arcybiskup gnieźnieński ma większą władzę w tym momencie niż poszczególni książęta, bo nie ma króla, tak? Kota nie ma, myszy grasują, kota nie ma, biskupi grasują. I wtedy tym takim interreksem, co wykształci się dopiero za, za Mikołaja Trąby, takim nieformalnym interreksem zaczyna być arcybiskup gnieźnieński Kietlicz, który Laskon, Laskonogiego przeklina, bo wtedy jest takie modne te ekskomuniki, klątwy i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, zaczyna kler to stosować. To wszystko by jeszcze funkcjonowało długi czas, ale nieszczęście, jak to <laughs> nieraz sprzyja refleksji pewnej, to znaczy najazd mongolski, śmierć, śmierć, śmierć pobożnego, najazd mongolski tysiąc dwieście czterdzieści jeden ogarnia strach biskupów, którzy byli w, w tym momencie, czyli trzydzieści parę lat po tym zjeździe w Borzykowej, około pięć, dziesięć razy, no pięć powiedzmy, zamożniejsi niż książęta. Czyli byli książęta świeccy i książęta rozumiani jako biskupi, którzy byli pięć razy zamożniejsi, więcej majątku mieli i tak dalej, i tak dalej. Ale pokazał najazd zewnętrzny mongolski, że oni nie mają siły zbrojnej. I dopiero współpraca władzy świeckiej z kościelną może powodować no, utrwalanie pewnych zdobyczy, tak? Tego bogacenia się i tak, utrwalanie, a nie, że służy to innym. Więc ten zjazd Borzykowej pokazuje też, że, drodzy Państwo, wypracowaliśmy pewną metodykę współpracy Kościoła z władzą świecką, do czego my namawiamy, bo przyjechaliśmy tutaj, żeby wyciągnąć jakieś wnioski. Te zjazdy później zamienione w wiece, ale synody generalne, te spotkania, pamiętamy, kończą się też w tysiąc, nie kończą, tylko są takie szczególne na Łęczycy później, bo ta Łęczyca zaczyna być taką bożykową, trochę pięćdziesiąt sto lat później, czyli tysiąc sto osiemdziesiąt, czyli siedemdziesiąt lat później w Łęczycy, sama nazwa Łęczyca, czyli miasto, które łączy. Tam się spotykają, też synod jest, niektórzy mówią, że początek Sejmu Walnego w, w, w Łęczycy. I tam, drodzy Państwo, też zapadają kluczowe decyzje odnośnie sukcesji, dziedziczenia, to jest Kazimierz bodajże Sprawiedliwy. Drodzy Państwo, krótko mówiąc, ta współpraca i te, ta synodalność rozumiana nie jak to mówił Franciszek, prawda, żeby to rozdrobnić, zdemokratyzować Kościół, tylko w formule pełnej współpracy władzy duchownej i władzy świeckiej. Pełnej współpracy. I my no, z tego Borzykowej tutaj apelujemy, to jest taki apel bożykowski, żeby, drodzy Państwo, Ogarnę, ogarnął się kler i ogarnęła się władza świecka i żeby po prostu wykoncypowali, miejmy nadzieję, że dzisiaj w Gnieźnie, że jest potrzebny król, jest potrzebna koronacja. Tutaj kluczem jest koronacja. Ta koronacja czyni króla i czyni królestwo. Królestwo jest ważniejsze niż król. Żebyśmy to byli, byli tutaj tego świadomi. I tego brakuje, tak? Czyli oni funkcjonują, mówią, że przeciwieństwem, że nie ma dzisiaj monarchii bez demokracja, co jest oczywiście fałszem. Nie ma monarchii i jest anarchia. Przeciwieństwem monarchii jest anarchia, a demokracja funkcjonuje fatalnie w anarchii, a bardzo dobrze funkcjonuje w monarchii. Myśmy mieli monarchię mikstą, monarchię parlamentarną, czyli demokratyczną, można powiedzieć. I stawianie wam, którzy słuchacie w tej chwili, że nie mamy monarchii, bo jest demokracja, to jest w ogóle jakiś fałsz. To jest zupełnie, prawda, tramwaj jechał w prawo, a drugi był zielony. To, to jest bez sensu, to, to nie ma nic żadnego związku. Nie ma monarchii, jest anarchia. Anarchia partii, czyli mamy to rozbicie dzielnicowe osiemset lat później, które zakończy się jakimś najazdem i otrzeźwieniem, tak? Oby do tego nie doszło. A dzisiaj mamy rozbicie partyjne, to jest dokładnie to samo, gdzie oni nawet zakreślają wpływy, tak? PiS to wschód Polski, Platforma i tak dalej, to zachód i tak dalej, czyli strefy wpływów jakby zakreślają partyjnych. No to jest tragedia, to jest rozbicie dzielnicowe i nawołujemy. I dobrym znakiem jest to spotkanie dzisiaj w Gnieźnie, żeby się ogarnęli wszyscy i zrozumieli, że bez współpracy kleru, oczywiście kler jest bardzo, jakby to powiedzieć, zarozumiały i uważa, że nie potrzebują tej współpracy. Każda próba jakby namawiania ich to jest jakby ingerencja w ich autonomię, oni to wręcz nazywają, tak? A tu jest, to jest bez sensu kompletnie. Konkordat to znaczy współpraca, a nie separacja. Więc może ten nomen omen, nasza wizyta dzisiaj w Borzykowie i niech stąpi duch twój, powiemy za Janem Pawłem drugim na Królestwo Polskie i ogarnie umysły kleru i, drodzy Państwo, i władzy świeckiej, niech się ogarną, tak? Tym bardziej, że są w Gnieźnie i niech spróbują to zrozumieć, to wydarzenie, co się wydarzyło. To jest taki nieformalny zjazd gnieźnieński, nieformalny synod gnieźnieński, synod z Borzykowej, tylko osiemset piętnaście lat później. I oczywiście tutaj w kontekście śmierci Franciszka i pozycji Innocentego trzeciego można powiedzieć, że Watykan, państwo watykańskie zbyt mocno ingeruje w sprawy polskie, tak? E, to znaczy nominacje biskupów i tak dalej, nuncjusz, tak? Pamiętamy, że za Jana Łaskiego mieliśmy arcybiskupem, mieliśmy legatus natus, czyli mieliśmy legat urodzony, nie potrzebowaliśmy żadnych nuncjuszy legatów, ale drodzy Państwo, chodzi o to, że państwo Watykan się powoli zeświecza, sekularyzuje i biskupi zaczynają być takimi gubernatorami w danym, <laughs> danym diecezji. Zresztą diecezja to jest pojęcie rzymskie, świeckie. Drodzy Państwo, więc y, musimy tutaj zrobić pewną reformę Kościoła, tak, tak? I my apelujemy, żeby powrócić do ustaleń Borzykowej, czyli biskupi kapituły. Nie żaden państwo Watykan, który to nam gubernatorów wysyła, namiestników, tak? A oni sparaliżowani niewiele mogą.
Oczywiście rola też arcybiskupa gnieźnieńskiego Wojciecha Polaka, że albo odejdzie, niech ustąpi, drodzy Państwo, i zrobi miejsce prawdziwemu arcybiskupowi na miarę Jakuba Świnki, który rozumiał charyzmat Jezusa Chrystusa, że to był król i król królów i rozumiał rację stanu Królestwa Polskiego, które wymaga króla, wymaga koronacji królewskiej, wymaga jakby uosobienia Królestwa Polskiego i jego zafunkcjonowania na mapie politycznej Europy i świata. Tyle z Borzykowej, drodzy Państwo. Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król. Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Z Panem Bogiem.